Hej, słyszycie? Ktoś nas wzywa.
Ta, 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 ta.
To nasz króliczek!
Żongluje śnieżkami.
O, cześć! Dzięki żonglowaniu szybciej mija mi czas. Gdy żonglujesz, musisz być skupiony. Skupiony niezależnie od wszystkiego. Skupiony, skupiony, skupiony.
Króliczku, uważaj!
O! Uff! Coraz mniej tego lodu wokół mnie.
Nie denerwuj się.
Robot Blaze jest już blisko!
Super! Czekam tutaj i nigdzie się stąd nie ruszam. Pa!
Szybko! Biegnijmy dalej!
Tak!
Fantastycznie, Blaze!
Hej, patrzcie! Widzę wodę! Na samym dole lodowej góry.
Nasz króliczek jest gdzieś tam!
Nie ma czasu do stracenia. Lód szybko się topi.
Spokojnie! Mam coś, dzięki czemu zaraz znajdziemy się na dole. Włączam funkcję Robot Snowboard!
O!
Wow!
Trzymajcie się! Zjeżdżamy! Uhuhuhu!
Super!
Tak!
Wow!
Ostrożnie, Blaze! Zbliżamy się do urwiska!
O, o, musimy je jakoś pokonać.
Hej! Spróbujmy wykorzystać te kawałki lodu jako rampę do wybicia się w górę!
Tak! Jeśli wybierzemy właściwą, przelecimy nad urwiskiem.
Włączam multiprojektor. Jeśli wybierzemy lód czerwony, Blaze wyląduje tutaj, a jeśli niebieski, to tutaj. Który lód musi wybrać Blaze? Czerwony! Tak!
Dajesz, Blaze!
Brawo!
Udało ci się!
O, o, przed nami kolejne urwisko.
A niech to! Ta przepaść jest szersza od poprzedniej!
Jeśli Blaze wybije się z zielonego lodu, wyląduje tutaj, a jeśli z pomarańczowego, to tutaj. Który lód musi wybrać Blaze? Pomarańczowy, tak!
Wow!
Tak!
Ale ekstra!
Jesteśmy prawie na samym dole! Żeby się tam dostać, pora na ostatni skok!
Za to najdłuższy ze wszystkich!
Niebieski lód wyniesie mnie tutaj. Czerwony lód tutaj. Odbijając się od zielonego, wyląduję tutaj. Który lód powinienem wybrać? Czerwony, tak! Skaczę! Uhuhuhu! Tak!
Hurra!
Udało się!
Ale z ciebie snowboardzista!
Patrzcie! To nasz mały króliczek!
O, jesteście! Ja wiedziałem! Wiedziałem od początku i teraz też wiem i będę wiedział jutro, że...
Króliczku, uważaj!
O, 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 o,
O nie! Ten lód długo nie wytrzyma!
Musimy natychmiast tam się dostać! Pora na super bieg! Żebym pojechał jak błyskawica, powiedzcie super bieg!
Super bieg!
Super bieg!
Sparta! O, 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 robot Blaze!
Mam cię, króliczku! Trzymaj się! O!
Udało ci się, Blaze!
O!
Jesteś już bezpieczny.
Och, dzięki, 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 dzięki!
<laughs>
Spójrz, króliczku, twoje śnieżki są całe!
Ojej! To zróbmy coś najfajniejszego na świecie!
<laughs> Czyli co?
Bitwę na śnieżki!
Usłyszałem bitwa na śnieżki?
Och, och, my też!
Atak!
A masz!